W Kaniowie Dorota podlicza wydatki związane z decyzją o budowie nowego domu.
No co, no 120 za działkę, 5 tysięcy za notariusza, plus do tego geodeta 1200. A co my tutaj mamy? 10 tysięcy daliśmy takiej jakby zaliczki za te ich prace projektowe.
No i za załatwienie papierkologii, nie?
Do budowy całego domu.
I razem to jest ile?
To 136 200 nas wyszło.
A właśnie, pochwal się, ile już wydałaś na same dekoracje.
Dobra, ja się spieszę, żeby...
Tak, tak.
Pa, pa.
Hej, pa.
Kamyś, 136 tysięcy złotych. To są ogromne koszty. Gdybyś to dał na lokatę, no to uzbierałaby się z tego niezła kasa, no kilkanaście tysięcy złotych.
Wpłacając oszczędności wydane na działkę na roczną lokatę, para mogłaby zarobić około 10 tysięcy złotych.
No ale nie miałbym działki. Same pozwolenie na budowę też wymaga trochę czasu. Same zgody, geodeta, wszystko trwa. A my się chcemy wybudować jak najszybciej.
To co teraz jest pierwszą potrzebą?
Słuchaj, pierwszą potrzebą jest teraz uzbieranie pieniędzy na fundament. To jest około 90 tysięcy złotych.
Jak chcesz to zrobić?
Wiesz co, tak jak poprzednio przy zakupie działki, no wezmę dodatkowe nadgodziny, będę robił dodatkowe weekendy, do tego mam premię, do tego mam dodatki, do tego mam barbórkę, czternastkę. No i poza tym Marysia zawsze może się zająć Filipem w domu i dzięki temu Dorota będzie mogła robić dodatkowe klientki.
No dobra, Kamil, ale część tej kwoty była ze sprzedaży samochodu i rzeczy z domu. Co ty zamierzasz jeszcze sprzedać, żeby uzbierać ponad 90 tysięcy?
Wiesz co, mam mnóstwo rzeczy w domu na sprzedaż, choćby jakieś tam nieużywane koszulki jakieś tam firmowe. Mam chyba z 10 par butów. Sprzedaliśmy niedawno zestaw ratanowy i dostaliśmy za niego 5000 złotych. Bo uznaliśmy, że po prostu na nowy dom będziemy mieli zupełnie inne meble ogrodowe.